Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, na nowym czytaniu, nowym rozdaniu, na nowy nadchodzący tydzień. To jest czytanie na okres od 27 maja do 2 czerwca 2024 roku. Zobaczcie, zmienia nam się miesiąc astrologiczny, kalendarzowy. No astrologicznie to już mamy tutaj Słońce w znaku Bliźniąt, ale moi drodzy, zmienia nam się miesiąc kalendarzowy. Ma to wpływ również na wibrację numerologiczną i na te wszystkie, to tutaj kot, słuchajcie, się odzywa, <laughs> jeżeli go słychać. <laughs> Kłaczek, kłaczek u kota. To Wojtek, staruszek, <clears throat> to musi sobie odkasnąć. Kochani moi, i co się właśnie dzieje? Ta zmiana numerologiczna też powoduje zmianę energii, zmianę wibracji. No, mamy nowy miesiąc, nowe energie, nowe wibracje. Kochani moi, w miarę spokój na tym niebie, w miarę spokój, słuchajcie, na nieboskłonie. Energię i emanację pełni w znaku Strzelca, która miała miejsce w ubiegłym tygodniu, jeszcze troszeczkę tam w końcówce weekendu, a może jeszcze dla niektórych na samym początku tego tygodnia będą jeszcze gdzieś tam odczuwalne i one już powoli, powoli, słuchajcie, opadają. Co tam się dzieje na niebie? No Urana mamy, słuchajcie, w byku, Saturna w rybach, Jowisza w byku, Neptuna w rybach, ale uwaga. Moi drodzy, warto zwrócić uwagę na Plutona, który znajduje się w tej chwili w retrogradacji i w tej chwili jest na pierwszym stopniu wodnika. Pluton to specyficzna planeta. O, mówi się, że jeszcze nie odkryta, a tam nie odkryta. Nie odkryta dla współczesnych, ale dla tych wcześniejszych, którzy przed nami <clears throat> i którzy stosowali astrologię, była odkryta, była znana. Ale tylko, moi drodzy, my teraz nagle jakieś tam rzeczy odkrywamy, mówimy, o, naukowcy dokonali odkrycia. Niczego nie dokonali, żadnych odkryć, po prostu wracają do tego, co kiedyś było znane i wiedziane, moi drodzy, i to tak po prostu wygląda. No i słuchajcie, kochani, Pluton. Pluton w retrogradacji w pierwszym stopniu wodnika. Bardzo ważne są te momenty w tym tygodniu przede wszystkim dla osób, które mają jakieś mocne tranzyty w tej chwili Plutona w swoich horoskopach urodzeniowych, gdzie Pluton tworzy jakąś kwadraturę, gdzie Pluton tworzy jakąś na przykład opozycje, ale też słuchajcie, z kolei takie silniejsze, mocniejsze energie i takie wzmocnienie pozytywnych energii wtedy, kiedy Pluton na przykład tworzy jakieś trygony czy sekstyle teraz na niebie urodzeniowym osób. I teraz, kochani moi, przede wszystkim Pluton w tym tygodniu będzie skłaniał wiele osób z tak właśnie specyficznie funkcjonującym Plutonem w ich horoskopach urodzeniowych, żeby znajdować jakieś nowe obszary pracy. Nowe obszary pracy nad duchowością. I to jest, słuchajcie, tak dosłownie odgórnie. Będą ludzie, którzy mają właśnie takie specyficzne wpływy Plutona w swoich horoskopach, spotykali na przykład ludzi, którzy są nim z tego Plutona dani, jakby z tego rozdania Plutona. Tutaj będziecie się stykali z różnego rodzaju, słuchajcie, misjami i tutaj misje i misjonarze to bardzo ciekawy temat. Jeżeli kiedyś gdzieś tam żeście mieli poczucie misji, albo teraz macie, urodziliście się z jakimś poczuciem misji, to słuchajcie, te sprawy będą się tutaj no, ważyły, że tak powiem. Będzie się trzeba z pewnych rzeczy uwolnić, z pewnych rzeczy będzie się trzeba oczyścić, szczególnie te osoby, które teraz właśnie przeżywają jakieś trudne momenty, przeżywają jakieś blokady i to za sprawą właśnie Plutona w swoich horoskopach. Słuchajcie, no to od razu trzeba spojrzeć wstecz, trzeba sobie tutaj przeanalizować swoje wcielenia i bądźcie pewni, że ludzie, których właśnie na przykład w tym momencie spotykacie, którzy Wam czynią jakieś przeszkody, szczególnie to są osoby, które mają w tym momencie kwadratury i opozycję Plutona, to są ludzie, z którymi zetknęliście się wcześniej, moi drodzy, karmicznie i to są naprawdę historie, gdzie byliście ogarnięci jakimiś misjami i jakimiś takimi zadaniami. Misje mogły być różne, mogły być to jakieś religijne tematy, jakieś polityczne i wszelkiego rodzaju inne jeszcze, słuchajcie, gdzie po prostu być może mieliście takie przekonania, że naprawdę bardzo coś musicie i od Was zależy los całego świata. Tak więc tutaj właśnie takie misyjności mogą się zdarzać. No i właśnie, słuchajcie, to cała właśnie energia tego tygodnia będzie takie osoby z tak specyficznym Plutonem skłaniała do tego, żeby znajdować właśnie nowe obszary pracy, nowe obszary pracy nad duchowością, żeby się uwalniać z jakichś obciążeń, misji, dziwnych ludzi, przeszkód, blokad, moi drodzy, bo wnoszenie wkładu w życie innych ludzi nie ma nic wspólnego z kontrolą, moi drodzy, tylko z szacunkiem. No i właśnie tam, gdzie kiedyś była jakaś kontrola, albo wy byliście poddawani jakiejś kontroli, tak, może jakiejś duchowej, mogło to być jakieś zakony i różne inne historie, to się właśnie, słuchajcie, w tym tygodniu będzie tutaj dla tych osób ze specyficznym Plutonem rozgrywało. No właśnie, słuchajcie, jeżeli nagle jesteście w pracy i macie jakieś dziwne problemy, a to nagle z szefostwem, a to coś dziwnego się, słuchajcie, zaczyna dziać, no można się spodziewać właśnie, że to jest temat mocno plutoniczny. Kiedyś żeście się zetknęli z takimi sytuacjami, z takimi osobami, moi drodzy, i w tym momencie po prostu musicie raz jeszcze przerobić tematy jakiejś specyficznej misji, którą macie do spełnienia między ludźmi. No i oczywiście pozbyć się tych wszystkich obciążeń misyjnych, moi drodzy, bo obciążenie misją wcale nie jest dobre duchowo. Troszkę samotni duchowej, troszkę wycofania właśnie i szukania tych nowych obszarów, szukania nowych przekonań, nowych idei i, moi drodzy, po prostu czerpania ze źródła, a nie na przykład z jakichś dogmatów, czy to mogą być dogmaty religijne, czy jeszcze inne jakieś duchowe. Szukanie, szukanie po prostu, słuchajcie, źródła i uwalnianie się od tego. Specyficzny naprawdę tydzień, szczególnie, tak jak powiedziałam, dla osób z Plutonem mocno postawionym, dla osób spod znaku Skorpiona, dla osób, które mają jakieś ważne planety urodzeniowe w znaku Skorpiona, bądź u osób, które mają na przykład, słuchajcie, Plutona drugi, trzeci dom, albo osoby, które mają na przykład ascendent w Skorpionie. To tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o astrologię. Chciałabym Wam przypomnieć, że to jest czytanie ogólne, ono może, ale nie musi z Wami rezonować i nie musi rezonować również z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Bardzo proszę pamiętać, że żadnych ważnych życiowych decyzji nie podejmujemy pod wpływem czytań ogólnych, czy to są czytania dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Jeśli macie, moi drodzy, do podjęcia jakieś bardzo ważne życiowe decyzje i potrzebujecie wsparcia, warto wtedy korzystać z czytań indywidualnych. Jeśli podobają Wam się moje czytania, to wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie każdego filmiku. Moi drodzy, również tutaj na dole ekranu wyświetla Wam się numer telefonu, pod który też jest podpięta aplikacja WhatsApp. To tyle, kochani moi, i zapraszam już teraz Was na czytanie z kart dla poszczególnych znaków zodiaku. A teraz Was, moje drogie wagi, zapraszam na czytanie z kart. Moi drodzy, wybiorę teraz, wylosuję dla Was kartę na okres od 27 maja 2024 roku do 2 czerwca. W trakcie tego tygodnia zmienia nam się wibracja numerologiczna, zmienia nam się miesiąc, moi drodzy, i co dalej? Kochani moi, patrzymy już tutaj. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną wag. Moje drogie wagi, zwróćcie uwagę na układy Plutona w waszych horoskopach urodzeniowych. Być może macie tam jakieś właśnie mocne aspekty i zapewne w tych czytaniach też się odnajdą takie osoby, bo w pierwszej części, słuchajcie, naprawdę wszystko gdzieś tam mocno plutonicznie się pokazywało. Takie miałam przeczucie, słuchajcie, taką miałam inspirację <laughs> po takim czytaniu, które zrobiłam w nocy z czwartku na piątek. Taki dosyć specyficzny horoskop, takie układy, słuchajcie, tranzyty na bieżący czas i tam właśnie bardzo zwróciła uwagę historia Plutona, tak? Zwróciła moją uwagę, taka historia Plutona, specyficznie układającego się właśnie w losach tej osoby. I tak sobie tak pomyślałam, że trzeba byłoby właśnie to wyciągnąć tutaj i zrobić takie właśnie czytanie i taki wstęp. No i patrzymy, moi drodzy, patrzymy. Przypomnę, że można się do mnie zapisywać na sesję czytania z kart, jeżeli ktoś byłby również zainteresowany regresem niehipnotycznym, podróżą do poprzednich wcieleń, to serdecznie zapraszam. Również, moi drodzy, oczyszczanie energetyczne, czy na przykład analiza horoskopu urodzeniowego. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną wag, rezonujące ze mną wagi na okres od 27 maja do 2 czerwca 2024, rezonujące ze mną wagi. <clears throat> Moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moi drodzy, macie kartę czwórki mieczy. No więc słuchajcie, wycofywanie się. Tu jest może jakaś wyprowadzka, tu jest może naprawdę, słuchajcie, takie ekonomiczne traktowanie samego siebie i swojej własnej energii. Oczywiście również bardzo silny taki, słuchajcie, zdrowy rozsądek, jeżeli chodzi o sprawy takie zawodowe, tak, finansowe. Naprawdę tutaj, słuchajcie, ekonomiczne posunięcia. Jakieś przeprowadzki, jakieś, słuchajcie, chwilowe hibernacje. Zobaczymy, co tutaj się dzieje u wag. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną wag, rezonujące ze mną wagi, 27 maj, 2 czerwiec 2024. <clears throat> Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moi drodzy, mamy kartę Konstans Stałości, która jest powiązana, słuchajcie, z Plutonem. No niestety Pluton. Więc być może tutaj też plutoniczne sprawy, plutoniczne historie, ale moi drodzy również może tu chodzić o jakąś osobę, która jest w waszym otoczeniu, która jest niezmiernie plutoniczna, tak? I tutaj czwórka mieczy może po prostu wskazywać właśnie na takie wycofywanie się, może tutaj pokazywać właśnie, że jesteście pod jakąś taką specyficzną, szczególną ochroną i jakby właśnie wycofywanie się, niepodejmowanie działań, nie dawanie jakiejś energii jest bardzo tutaj jakieś ważne, kluczowe, jest istotne, jest dla Was, że tak powiem, zdrowe. No proszę, zobaczcie, rydwan, moi drodzy. Tasowałam karty przed włączeniem kamery i również tutaj na wizji chwilę, moi drodzy, bo u panien no, wyszła ta sama sytuacja z rydwanem, no więc zobaczcie, jakieś sprawy. Proszę, i też mieli rycerza mieczy. Jakaś waga ma coś wspólnego z jakąś panną? No to tam, moi drodzy, a jak panna ma z wagą, to jak najbardziej. O, proszę, i tu są jakieś sprawy.
Mocno też urzędowe, <clears throat> mocno też zawodowe, moi drodzy. Są też jakieś sprawy istotne, urzędowe, bym powiedziała, jeżeli chodzi o jakieś sprawy takie rodzinne, finanse, coś jakieś może i spadki, tego typu sprawy. No dobra, jedziemy, kochani. Arkan Wielki, sprawy ważne i przeznaczeniowe, proszę pamiętać. Sprawdzamy siódmy dom swojego horoskopu urodzeniowego, czwarty dom oraz to, co macie w znaku raka. Kochani moi, rydwan i karta wdowy. Ciężko, ciężko, ciężko się tutaj zebrać jakiejś wadze do załatwienia jakichś spraw, do zrobienia jakichś spraw. Są tutaj jakieś sprawy, słuchajcie, spadkowe, są tutaj jakieś sprawy urzędowe, które musicie bardzo pilnie pozałatwiać i trzeba się za nie po prostu wziąć. One się już naprawdę, słuchajcie, upominają na wszelkie możliwe tutaj sposoby, żeby to zrobić, żeby to załatwić. Ale tutaj jakimś wagom po prostu jest trudno to zrobić, tak? Trudno się zgarnąć. Są to sprawy, słuchajcie, spadkowe, są to sprawy też związane z jakimiś przede wszystkim spadkami materialnymi, czyli takie finanse, tego typu sprawy. Są też tutaj, moje drogie wagi, tutaj tak zwane spadki energetyczne, duchowe, więc tak zwana karma rodu i tego typu sprawy. Słuchajcie, i rydwan mówi o tym, że trudno Wam pogodzić pewne rzeczy, trudno się od czegoś oderwać i tak jakbyście troszeczkę sami sobie nie mówili prawdy w czymś, w jakiejś sprawie, w jakimś temacie. Trudno Wam się jest też, moi drodzy, zebrać, może jeżeli chodzi o kontakt z kimś, o jakąś ważną osobę, ważną kobietę. Może to być matka, może to być przyjaciółka, może to być koleżanka, słuchajcie, może to być szafranka tutaj mam, o zobaczcie, sobie wskoczył na moje kolana teraz, o widzicie, i sobie będzie siedział. No to sobie siedź, a ja tu dla wag robię czytanie, dobra? Siedź, Szafi. Moi drodzy, i trudno się zebrać na tę komunikację, trudno się zebrać na ten kontakt, trzeba zadzwonić, trzeba coś zrobić. Słuchajcie, są tutaj też jakieś sprawy bardzo mocno powiązane z ezoteryką. Być może tu chodzi, słuchajcie, jakiegoś uzdrowiciela, uzdrowicielkę, być może chodzi o jakąś osobę, która się zajmuje feng shui czy tego typu sprawami, czy na przykład pracuje jakoś mentalnie, jakaś intuicja, coś w tym stylu. <clears throat> Trzeba te sprawy, słuchajcie, tutaj ogarnąć, trzeba to pozałatwiać, trzeba w końcu pozwolić sobie na jakiś ruch. Zastanawiacie się nad jakąś wyprowadzką, przeprowadzką, jakimś wyjazdem. Niektóre z Was może zatrzymały te sprawy, niektóre z Was może tutaj zatrzymały te sprawy i nie kontynuujecie, słuchajcie, tego ruchu, tak? Nie kontynuujecie tego ruchu. Nie możecie tego jakoś ogarnąć, nie możecie tego zebrać, moi drodzy. Gdzieś tutaj żeście się po prostu na chwileczkę wstrzymali z tymi tematami, z tymi sprawami. Poza tym, moi drodzy, Ważna rzecz, że coś się kończy, coś się zaczyna i los daje Wam tutaj możliwość naprawy tego, co kiedyś popsuł. Sami macie też możliwość właśnie naprawienia pewnych rzeczy. Możecie te wszystkie sprawy, które się po prostu popsuły tutaj, słuchajcie, moi drodzy, naprawić. No i ważne jest, żeby po prostu w końcu pozwolić sobie na coś, bo jesteście takie troszkę niepozwalające sobie na pewne sprawy, na pewne rzeczy, zamykające się i blokujące. Oczywiście bardzo mocno tutaj też jest to czytanie takie, wiecie, ezoteryczne, tu jakieś wagi, które właśnie mają takie historie tam rodowe, duchowe i tak dalej, i tak dalej. Też jest to bardzo mocno, słuchajcie, powiązane z pomocą dla innych, z pracą na rzecz innych. Bardzo ważne. No i oczywiście, słuchajcie, tak jak powiedziałam, na planie materialnym <clears throat> jakieś tematy, które trzeba uporządkować, finanse, finanse rodzinne, finanse z byłym partnerem, bądź po prostu, tak jak powiedziałam wcześniej, finanse jakieś spadkowe. Co wy tutaj macie, jakie szanse, moi drodzy? Karta Rycerza Mieczy oraz karta Śmierci. Moi drodzy, karta Śmierci w kartach cygańskich, ona nie zwiastuje jakiejś takiej typowej śmierci. Ona nie mówi też, słuchajcie, o śmierci takiej samej jak śmierć tarotowa. To zupełnie są inne energie. Ale moi drodzy, ona mówi tutaj o pewnych sytuacjach, które są niepotrzebnie przeciągane i za przeproszeniem ciągną się, wloką się jak guma w starych kalesonach albo słuchajcie, jak flaki z olejem już, tak? Takie nudne, już przynudnawe, przytłustawe i przyciężkawe. To są po prostu historie. I to są takie rzeczy, które po prostu zatrzymują Was w miejscu. Nie pozwalają Wam ruszyć do przodu. Proszę, wdowa wychodzi ze cmentarza. Tutaj mamy śmierć. Moi drodzy, to są rzeczy, które po prostu Was naprawdę blokują. Niepotrzebnie się trzymacie tego wszystkiego emocjonalnie. Nie możecie tutaj korzystać w pełni z życia, z jakichś spraw, z jakichś tematów. Rycerz, moi drodzy, mówi o tym, że bardzo szybko podejmiecie w końcu jakieś działania i to dosłownie będzie szas pras. Jak nie mogliście się do czegoś zebrać, to tak nagle po prostu, ni z gruchy, ni z pietruchy podejmiecie takie działania, słuchajcie, które zrobią porządek jednym ruchem. To może być raz jedno definitywne palnięcie pięścią w stół, to może być raz definitywne trzaśnięcie drzwiami, tak? To może być raz definitywne zerwanie, nie wiem, kontaktów, kontraktów, czy czegokolwiek takiego. Moi drodzy, rycerz mieczy tutaj i karta śmierci mówi też o tym, że decydujecie się w tym tygodniu i macie w końcu szansę też na to, że decydujecie się w tym tygodniu na skorzystanie z jakiejś pomocy osoby profesjonalnej, jeżeli chodzi na przykład o sprawy takie czysto materialne, czysto ziemskie. Tutaj może być konieczna wizyta właśnie u jakiegoś prawnika, bardziej bym tu powiedziała właśnie prawnik, nie notariusz, prędzej prawnik, taka osoba, która bardzo szybko jest tutaj w stanie dosłownie zadziałać, ale też, moi drodzy, może być konieczność, słuchajcie, wykonania po prostu telefonu na policję. Po prostu. Takie tutaj historie wagi macie, tak?
Zwlekacie tutaj z czymś, tu gdzieś nie możecie się oderwać, bo tu ktoś, nie wiem, cały czas coś tam robi i tak dalej, i tak dalej. Wy nie podejmujecie działań, ale w końcu w tym tygodniu zaczynacie to robić, wykonujecie jeden konkretny telefon i sprawy zaczynają przybierać zupełnie inny obieg. Karta, słuchajcie, rycerza i karta śmierci, tak jak powiedziałam, mówi o bardzo szybkim, naprawdę, słuchajcie, wręcz przyspieszonym, błyskawicznym tempie domykania spraw, domykania tematów, które po prostu były niedomknięte, ciągnęły się, wlokły się i, moi drodzy, niestety zatrzymywały Was w miejscu, nie pozwalały Wam pójść po coś nowego w życiu. No oczywiście też możecie się tutaj, tak jak powiedziałam, skorzystać z pomocy jakiejś osoby profesjonalnej, jakiegoś prawnika i tak dalej, jeżeli chodzi na przykład o załatwianie spraw spadkowych, tak, czy jakichś innych spraw związanych z jakąś przeszłością, z jakimiś tematami, zamykanie tutaj jakichś spraw, jakichś tematów, więc naprawdę, słuchajcie, takie ruchy, na które żeście sobie wcześniej nie mogli naprawdę pozwolić, które trudne były dla Was do wykonania. Jakie macie zagrożenia w tym tygodniu? Moi drodzy, Królowa Mieczy oraz Karta Sądu. <clears throat> Plotki, dyskusje i wszelkiego rodzaju pomówienia. A więc uważajcie, słuchajcie, na wszelkiego rodzaju pomówienia, plotki, dyskusje i tego typu sprawy. Nie pozwólcie sobie na to, żebyście, nie wiem, popadli w jakąś melancholię, żałowali na jakieś bardzo ważne sprawy. Tutaj, słuchajcie, karty przestrzegają przed tym, żeby korzystać z jakichś właśnie półśrodków, półprofesjonalistów. Chodzi tutaj o koncentrację, słuchajcie, na takich osobach, które są jakimiś wąskimi specjalistami w jakiejś określonej dziedzinie. Więc jeżeli na przykład, słuchajcie, poszukujecie prawnika do spraw rodzinnych, to idźcie do prawnika do spraw rodzinnych. Karty po prostu przed tym przestrzegają, żebyście, o Boże, bo drogi, o Boże, bo trzeba długo czekać, o Boże, bo co. On na tym zęby zjadł i on po prostu wie, co ma robić. I karty Was po prostu przed tym przestrzegają, żeby nie popadać w jakieś takie ojej, o nie, o Boże, a co to będzie, nie, a po co, a i tak dalej, i tak dalej. Nie, moi drodzy. Właśnie trzeba korzystać z jakichś wąskich specjalistów, jakaś wiedza, informacja jest bardzo ważna. Ktoś ma specyficzną wiedzę, dobrą, dużą wiedzę w jakichś tematach, które Was po prostu tutaj dotyczą, które Was interesują i macie z ich pomocy skorzystać. To może być, moi drodzy, specjalista jeszcze w jakiejś innej dziedzinie, niekoniecznie prawnej, ale mocno mi się tutaj też takie sprawy prawne pokazują, więc ja po prostu muszę Wam o tym powiedzieć. Moi drodzy, karty też tutaj przestrzegają Was przed takim sadyzmem w uczuciach, żebyście po prostu nie były ciągle takie sadystyczne względem siebie, tak? Tu rozpaczam, tu jest mi źle, tu jest mi niedobrze, cały czas jest niedobrze, ale tkwię dalej w tej sytuacji, więc karty przed tym przede wszystkim też ostrzegają. No i karty ostrzegają Was właśnie przed takimi osobami dwulicowymi, jakimiś plotkami, pomówieniami, tego typu sprawami. Wy nie załatwiacie jakichś spraw, a nagle się może okazać, że tam Wam ktoś gdzieś tam za, wiecie, koło tyłka robi, tak? I nagle się okazuje, że No, bo wy żeście tutaj nie podejmowali żadnych kroków, a dobra, dobra, da sobie ta osoba święty spokój. No nie, no właśnie nie, tak? Nie daje sobie świętego spokoju. Więc moi drodzy, na te sprawy uważamy. Na pustosłowie, na gadanie po próżnicy. Karty tutaj zwracają uwagę, tak? Nie gadaj po próżnicy, tylko bierz się za sprawy, dokonuj czynów, zmian i tyle. No. Bardzo ważne sprawy. Życzę wszystkiego dobrego moim kochanym wagom i zapraszam Was za tydzień.